O, cześć, nie zauważyłem was. Cześć, ja jestem Misiek, ja was witam w The Return to Bloody Nights, czyli yy, powrót do <clears throat> krwawych nocy. A my idziemy na... Teraz będzie środa, Wednesday. I prawdopodobnie chociaż raz dednę.
Hello, William. How are you doing today?
Hello, Henry. I'm doing well, thank you for asking.
Siema, Henry.
How about yourself?
No dobra. Nie będę tłumaczyć.
I'm doing all right.
Wyciszę się po prostu.
I wanted to touch base with you about something. I heard that some of the employees saw a preview of the new animatronics design, and they were a bit concerned that they looked a little too scary and robotic. What were your thoughts on that?
Well, I can understand why they might think that. But I assure you the final project will be much more child-friendly. The employees only saw a work in progress, and we're still fine-tuning the details.
I hope you're right, William. We don't need any negative experiences from our young guests.
As I mentioned before, I've been studying child psychology to ensure that the animatronics create a positive and safe experience. I'm confident that we'll achieve that goal. I believe my robots will be the best around.
All right then. I trust your expertise in this area. On a personal note, how are you holding up with, with the, uh, divorce proceedings?
It's been a difficult time, Henry. I won't lie about that. But I'm doing my best to keep my focus on my work and my children. They're the most important thing to me.
So is Charlotte for me. She's my only family. I just want you to remember that it's okay for you to take some time to yourself. You can't pour from an empty cup. Don't forget to take a break and recharge.
Thank you for the reminder. I appreciate your concern. I'll try to take care of myself as well, and my work, too.
No problem, William. We'll talk again soon. Take care.
You too, Henry.
Ogólnie to zrozumiałem, że jest jakiś nowy design animatroników. Um, chyba coś teraz będzie za nami.
Greetings, my dear employee. Congratulations on making it to night three. The simple fact that you're here listening to me means that you've made a glorious contribution to Fazbear Entertainment. On behalf of the founders and myself as the C E O of the company, I want to thank you for your participation and dedication to this job. We hope that we can count on you for another week of your excellent service. Unless you've got some big dreams you're chasing after.
So, tell me, have you seen anything weird the past couple of nights? You know, I want to know every little detail going on in this fine establishment. But if you didn't report nothing this morning, I'll assume everything's all good. Speaking of which, have you ever wondered how this place operates during the day? Despite all the rumors and investigations, it's actually pretty great. I mean, I was taking a stroll around here earlier and saw some kids jumping into the ball pit and having a blast. They even pretended it was a time machine. Kids these days. Huh. Huh. I tell you, sometimes those kids have more imagination in their pinkies than most adults have in their whole bodies. It's a shame we lose that spark as we get older. But hey, that's what Fazbear Entertainment is all about. Bringing a little magic back into our lives, right? And you're a crucial part of making that happen, so keep up the good work. Actually, I have a little something for you in case you're interested in earning an additional twenty dollars. We're recording some lines for the instruction tapes regarding the spring lock technology, and I think you'd be perfect for the job. You got a great voice, kid. All you have to do is read some text into a recording machine, and I'll make sure you're compensated for your time. You don't gotta learn nothing fancy, just be the voice on the tapes. We want to send them to every pizzeria that uses new spring lock costumes. How cool is that? All right, you'll meet our new assistant. Her name is Karen. She's going to tell you exactly what to do. Great then. Keep up the good work and keep on keeping on. Until next time, stay safe and don't forget to check those cameras. I'll talk to you soon.
Nara. Mój pomocniku. Dobra, teraz. Y, skurczę, Freddy jest już tu. Mm. O ile pamiętam, bo to było już dawno temu. Może już miesiąc temu, nie. Y, ale y, do pana, pana Freddy'ego się chyba zatrzymywało mm, też drzwiami. O ile się nie mylę. Co to było? Co to było? Już wiem, że coś się za mną czai i będzie co jakiś czas się pokazywać. O to, to jest chyba coś podobnego, coś w stylu marionetki. Drzwi. Dobra, on jest pewnie tu jest. Jasne.
Dwóch! Dwóch, dwóch w jednym miejscu, super. Mm, idź sobie. Dobra. Dobra. Ale to coś będzie mnie przerażać. I będę miał traumę. Pewnie, dobra. Jest, mamy trzecią dopiero. Nie powinienem mieć jednak mikrofonu chyba tuż przy ustach, bo was... O kurczę, wyszedłem niechcący. Co ja robię? Ona tu jest, ona tu jest. Wiedziałem, wiedziałem. Yy, ona ma parę tych etapów. Ona ma parę etapów. Yy, pierwszy to jest właśnie tu, potem jest tu, jest coraz bliżej ogólnie. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Siema, Freddy. Yy, ale ja tak blisko ciebie nie lubię mieć. Tył, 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 tył nie ma. Dobra, on tu jest. On tu jest. Na razie spoczko. Ogólnie jak, jak nie umrę, to nic nie widać. Dobra. Jak y, ogólnie jak nie umrę, to, y, to, to, to jeszcze trzeba przejść kolej, przecho- zacząć przechodzić nową noc, żeby chociaż raz w tej grze dednąć. On mi zniszczył kamerę chyba. Ja pierniczę. Wyskoczyłem z, z fotela wyskoczyłem. Co to jest? William? On tutaj mi zamazało coś kamerę. Nara, idź sobie. Dobra, tutaj. Już tu jesteś? Dobra. Ja nie wiem. Siemano.
Dobra, czyli to jest raczej nasz super króliczek. Nie, bo nasz super króliczek jest... Ciary mam! Ciary mam! Ja pierdzielę! Ale... Widzieliście.
Hello, William. How are you doing today?
Dobra, my to przeskipujemy.
Hello, Henry.
Widzieliśmy go na kamerze. On nic, on nic nie powiedział. Ja już się kierowałem do drzwi. Ja już się kierowałem do tych drzwi.
Greetings, my dear employee. Congratulations.
Zamknij się. Ja już tutaj sprawdzałem. Już miałem sprawdzać, ale oczywiście trzeba było mi wyskoczyć. Czy chciałem już zamykać drzwi. Chciałem. Tylko że ten króliczek na mnie wyskoczył. I przez niego mi się odechciewa. Ta muzyczka jest creepy. Tak jak w ogóle ta gra. Jest szósty, nie, jest dwudziesty dziewiąty czerwca w naszym Family Dinner, bo jest on friendly i tutaj nie ma żadnych przewinień. Wcale tutaj nie, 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 umie, nie, nie umierają dzieci. Wcale. Nie no, wcale. To jest sto procent legit. Pizzeria. Dobra, on tu jest, on tu jest. Tutaj jeszcze nie widzę tego cosia. Dobra, on tu jest już. A ten nadal tu. Dobra, ja sprawdzam tu, bo on... Yy, Endo się nie ruszył. I mamy tu już su- naszego super królika, który mnie nie wiem w jaki sposób zjadł.
Dobra. <clears throat> Króliczek sobie poszedł. Z czym my go zmusiliśmy do sobie pójścia, bo go sobie wyprosiłem. Czemu te dźwięki są tak creepy? O, już miałem piątą. Siema. Ej, tu jest króliczek. A on mi zniknął przez chwilę. Creepy dźwięki zaleta tej gry. Dobra, on tu jest. Mamy trzecią nad ranem. Ten króliczek właśnie mnie w ostatnim dniu te, tak zaskoczył.
No już podejdź! Dobra, ja zamknę po prostu te drzwi. Dobra, on już tu podszedł. Dobra, teraz kamerę trzecią mi zabru- zablurowało. Trzeba świecić w twarz, to jest... To jest sekret. Trzeba świecić w twarz, mówię wam. Wiedziałem, wiedziałem, słyszałem już to, słyszałem już to. Co to było? Nie wiem, ale nie chcę wiedzieć i dlatego zamknę te drzwi. Dobra. Do piątej powinienem przetrwać. Do szóstej znaczy się, ej. Szósta, szósta. Czemu?
Dlaczego? Przecież... Jak? Jak on to zrobił? Nie wiem. Ale ja was, ale ja wiem to, że was żegnam, widzowie, do następnego razu. I cześć!